Cześć kochani, witam Was wszystkich bardzo mocno, bardzo serdecznie. Zapraszam Was dzisiaj na filmik, który nagrywam na życzenie. Wręcz zostałam już troszeczkę tak przymuszona, a mianowicie recenzję porównawczą dwóch podkładów Essence Stay All Day do 16 godzin i Revlon Color Stay. Przepraszam Was za moje takie nieogarnięcie, za moją świecącą twarz, ale jestem po pracy, już prawie godzina 17, nawet o 17:30, także już mam prawo się świecić. W każdym razie wracając do tego, co chciałam powiedzieć, zostałam już, <laughs> tak jak wspomniałam, delikatnie przymuszona. Jedna z moich widzek już mi pisała, jednak czekam na filmik z recenzją porównawczą tych właśnie dwóch produktów, więc jestem, kochana, dla Ciebie specjalnie. Zresztą kilka osób już mnie prosiło, żebym porównała. Powiem Wam szczerze, że no zobaczymy, jak to wyjdzie w sumie, bo no oba produkty są naprawdę fajne, zajmują u mnie, można powiedzieć, wysokie miejsca, jeśli chodzi o ogólnie co? Podkłady, tak może. Z takich spraw technicznych, no jak możecie sami zobaczyć, jeśli chodzi o opakowanie, to to jest zwykłe takie plastikowe opakowanie, oczywiście 30 ml produktu, tutaj również 30 ml, mocniejsze opakowanie, tutaj mamy szklane. Niestety podkład z Revlon nie posiada pompki. Za to Essence, mimo tego, że opakowanie jest takie no niezbyt, no ładne, wygląda estetycznie, ale no wiadomo, plastikowe zwykłe, ma pompeczkę, co jest bardzo dużym plusem. Jeśli chodzi o zapachy, bo akurat wyczułam zapach i chcę o tym powiedzieć, ten jest taki dosyć perfumowany, ale jest przyjemnym zapachem. Niestety Revlon ma zapach taki spirytusowy po prostu, nazwijmy rzeczy po imieniu. Ten zawiera SPF 6, ten powiem Wam szczerze, że nigdzie nie wyczytałam, nigdzie nie słyszałam, żeby miał jakąś ochronę przeciwsłoneczną, dlatego też nie wiem, nie mam pojęcia. I tak, co miałam jeszcze wspomnieć, ten Revlon ma do wyboru do cery suchej i do cery tłustej i mieszanej. Ja mam akurat do cery tłustej i mieszanej. Tłusta, mieszana, mieszana i tłusta, może o tak. Ten po prostu jest tylko jeden, jest 5 kolorków do wyboru, a w tym mamy gamę kolorystyczną dla suchej i gamę kolorystyczną dla mieszanej. I jak sama nazwa wskazuje, jest to podkład doskonale kryjący, który zapewnia trwałość aż do 16 godzin. A to jest, dokładnie tutaj jest nazwa, zła naklejka przyklejona, że jest to korektor, ale uzgodniłyśmy z dziewczynami, że jest to po prostu podkład, źle nakleili i jest tutaj napisane, że pokrywa cienie pod oczami, niedoskonałości cery, zawiera pigmenty lekko odbijające światło dla naturalnie świetlistej skóry. I nie jest nic tutaj napisane, jakie wskazania, czy cera taka, czy taka, także wydaje mi się, że jest po prostu do normalnej cery ogólnie, jak tam kto woli po prostu. I tak, w tym mam kolorek 180 Sand Beige, a ten mam kolorek, jaki kolorek? Tutaj mam 10 Soft Beige, czyli oba są w odcieniach beżu, ale ten z Revlon jest na pewno jaśniejszy.
Niestety tutaj wielka skarga, wielki minusik, no minusik po prostu dla firmy Essence. Mała gama kolorystyczna, 5 tylko do wyboru i niestety dziewczyny się właśnie skarżą, że mimo że podkład jest bardzo dobry, niestety ma kolorki dosyć ciemne i no nie mogą sobie dobrać odpowiedniego dla swojej cery. Za to Revlon ma chyba kolor Buff bodajże, jest takim jaśniejszym kolorem dla takich porcelanowych cer. Jeśli chodzi o działanie, jeśli chodzi o efekt na buzi, jest to zależne od tego po prostu, czego my oczekujemy. Dla mnie podkład nie musi idealnie kryć, bo ja nie mam takiego parcia, żeby po prostu, powtarzam się, żeby po prostu no, mieć jakieś super ekstra, jakoś żeby super ekstra naprawdę ten podkład krył. Dla mnie podkład musi dobrze wyglądać na twarzy, ja muszę dobrze się czuć z tym podkładem. I powiem Wam szczerze, że jeśli miałabym wybrać, jeśli miałby być to któryś z tych, naprawdę zostałabym przymuszona, bo nie lubię dokonywać takich wyborów, bo oba produkty są świetne, byłby to Essence. Tylko dlatego, że po prostu jest naprawdę dobrym podkładem, ładnie wygląda na mojej twarzy, ładnie się z nią zgrywa, tworzy taką naturalny efekt na mojej buzi. Revlon, nie wiem jak tutaj powiedzieć, ale Revlon jest podkładem już mocniej kryjącym i mocniej wyczuwalnym, cięższym podkładem. Jest on taki, ja bym go przeznaczyła, jeśli chodzi o moją osobę, na przykład na imprezy, czyli po prostu gdzieś, gdzie idę, gdzie chcę mieć po prostu taki ten makijaż bardziej perfekcyjny, takie większe to krycie, no to wtedy użyłabym właśnie tego podkładu, bo on jest, tak jak mówię, mocniej kryjący, czyli na pewno ten ma mocniejsze krycie od tego. Ale resztę bym porównała no praktycznie na tym samym poziomie. Oba się ładnie rozprowadzają. Oba nie podkreślają suchych skórek, chociaż ten na pewno nie polecam do skóry suchej, bo no już przy mojej mieszanej, jak mam już takie naprawdę perfidne te skórki, niestety je podkreśla. U mnie Revlon nigdy nie podkreślił żadnych skórek, ładnie się rozprowadza, chociaż słyszałam, że Revlon ma jakieś tam tendencje do tworzenia plam. U mnie nigdy się takie coś nie zdarzyło. I jeśli chodzi o trwałość, tu jest napisane 16 godzin i tu jest akurat 16 godzin. Powiem Wam szczerze, mimo tego, że uwielbiam ten podkład, on wytrzymuje na twarzy 8 godzin super, do 10 jest fajnie, ale no już zaczyna się, jak oczywiście dotykamy się, ściera gdzieś tutaj koło właśnie buzi, bo gdzieś wytrzemy chusteczką buzię, ściera się, ma mocniejszą tendencję do ścierania niż ten. Ten jest, można powiedzieć, bardziej taki trwały, dłużej się utrzymuje na tej buzi, to 10 godzin, on na pewno jest na buzi, nawet 12, ja kiedyś go miałam chyba 15 i on cały czas był na mojej buzi, nic się z nim nie działo. Jeśli chodzi o świecenie się, oba produkty tak samo wyglądają, jeśli chodzi o właśnie o zmatowienie. Oba nie matują absolutnie, żaden z nich nie matuje. Oba trzeba oczywiście przypudrować, zapudrować, nie ma w ogóle innej opcji, ale jeśli chodzi o to, po którym szybciej się świecę, to wydaje mi się, że po tym, dlatego że on jest takim cięższym podkładem. Ja po prostu czuję, że mam ten podkład na twarzy, czego nie odczuwam przy tym podkładzie, dlatego jestem bardziej jakoś bliżej tego podkładu.
Oba nie wchodzą w załamania, nie tworzą takiej sztucznej maski, chociaż tak jak mówię, ten jest taki bardziej kryjący i jego widać po prostu, że jest jakiś podkład na twarzy. Ten potrafi się tak stopić z cerą, u mnie akurat w moim przypadku, że naprawdę jest taki, jedna pompeczka to praktycznie jest niewidoczna na twarzy. Ładnie jest wyrównany koloryt, jakieś cienie pod oczami są pokryte i naprawdę ta buzia wygląda na taką naturalną, na taki naturalny look po prostu. Ten podkład jest bardziej, tak jak mówię, taki cięższy, bardziej taki kryjący i jest wyczuwalny i bardziej widoczny na twarzy. No i nie wiem, co jeszcze mogę Wam, kochani, powiedzieć. Aha, oba produkty mnie nie zapchały, nie wystąpiło żadne podrażnienie, nie wysuszyły mi skóry, no nic się nie stało, żadnych niespodzianek na twarzy. Znowu słoneczko świeci. I jestem z obu bardzo gorąco zadowolona, tyle, że no różnica w cenie też jest kosmiczna, można by rzec, bo jeśli mielibyśmy kupić ten podkład w drogerii, to zapłacilibyśmy za niego 65 zł, za ten płacimy 16, także naprawdę różnica jest duża, ale wiadomo, dziewczyny mi pisały, że ten podkład można dostać nawet za 30 zł razem z przesyłką na Allegro, także nie ma tragedii. No i jeśli chodzi o gęstość, to ten jest chyba bardziej kremowy, ten jest bardziej lejący, tak na pewno, ten jest taki, trzyma się kupy, a ten po prostu jest taki wodnity, bardziej wodnisty. I tak jak mówię, współpraca z... Przepraszam Was za to oświetlenie, będzie tragedia, ale no i niestety nic nie poradzę. I co jeszcze mogę powiedzieć? Współpraca z oboma podkładami jest naprawdę bardzo fajna, ja nie miałam żadnego problemu. Ogólnie nigdy chyba się nie zdarzyło tak, żebym ja miała problem z jakimś podkładem, żeby go nałożyć. I oba produkty polecam, tyle że po prostu musicie sobie zdecydować, czy wolicie, chcecie postawić na większe krycie, czyli wybrałabym ten, czy po prostu na taki naturalny look, czyli po prostu no, ten podkład z Essence. Oczywiście na lato absolutnie nie radzę na co dzień używania tego podkładu, bo jest naprawdę ciężkim podkładem i może coś tam niedobrego na buzi się dziać, ale ten jest naprawdę fajny, fajnie sobie radzi nawet na tych upałach, na największych już miałam, już go wypróbowałam, także no teraz na tą porę na pewno bardziej bym ten poleciła, ale oczywiście na jakieś imprezy, na większe wyjścia ten. I tak jak mówię sobie, musicie sami zdecydować, czy wolicie większe krycie, czy po prostu naturalny look i wtedy zdecydować. Jak dla mnie oba podkłady są naprawdę świetne, naprawdę pięknie wyglądają na buzi, fajnie się z nimi współpracuje, nic się nie stało na mojej twarzy niedobrego podczas użytku tych podkładów. Troszeczkę ciężko mi jest zrobić recenzję porównawczą, bo tak jak mówię, one naprawdę są na podobnym poziomie. No i ciężko jest po prostu cokolwiek powiedzieć. Mam nadzieję, że w ogóle ten filmik jest jakiś sensowny, że pomoże Wam w wyborze, jeśli byście chciały dokonać takiego. No i to by było na tyle chyba. Jeśli macie oczywiście jakieś pytania, możecie zadawać, bo na pewno z pewnością coś zapomniałam powiedzieć, czegoś dodać. Także kochani, to by było na tyle. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Buziaczki, papa.